To smutny dzień dzisiaj, bo brzydka pogoda taka i zimno jakoś okrutnie i w ogóle mgła taka i wilgoci tyle. A smutny też dlatego, że muszę trochę popracować. Załadowałem już, słuchajcie, yy, gadżety z Amiki. Yy, przynajmniej tak mi się wydaje, że z Amiki. No, z Amiki. To żona moja wybierała jakieś lodówki, pralki, tam inne takie pierdoły, okapy. To wszystko. No i muszę popracować, muszę jechać do Kołobrzegu, zawieźć to wszystko, bo w przyszłym tygodniu już będą w przyszłym tygodniu już będą montowali kuchnię w tym moim mieszkanku, które kupiłem na wynajem. Krótka relacja z dzisiejszego wypadu. Jeszcze muszę koła nagrzmocić, bo schodzi powietrze. No i muszę też wziąć wózek, żeby jakoś dojechać z tym wszystkim. Jestem ciekawy, gdzie go tutaj wcisnąłem, żeby z tym dojechać do windy. A dlaczego nagrywam ten... O, jest tutaj. Dlaczego nagrywam ten kawałeczek? Yy, dlatego, że na dziesięć tysięcy subskrypcji na yy, moim kanale na YouTube taką sobie przewidziałem nagrodę, upominek dla tych, którzy mnie subskrybują i oglądamy, oglądają, że przekażę go na weekend za darmo, abyście mogli sobie w nim pomieszkać. Oczywiście będzie jakaś tam nagroda, też o tym będzie y, cały sketch. A czy będziecie chcieli? Pokażę Wam miejscówkę, pokażę, jak będzie wyglądało. Oglądajcie. Za chwileczkę, no dzisiaj jeszcze zobaczycie wszystko w rozpierdusze takiej dosyć mocnej, z tego względu, że trzy miesiące jest przeciągnięty ten remont, nie wiadomo dlaczego, bo wykonawca, bo to, bo tamto. No życie. Nieraz tak bywa, ale dzisiejsze ultimatum dla pana, który to wykonuje, będzie ostateczne. Także być może już za dwa trzy tygodnie na Sylwestra zostanie uruchomiony. A czy Wam się podoba? Dajcie znać w komentarzach. Pozdro. No, Szymandero, widzicie, żeby nie było, że nie pracuję, bo też pracuję. Nawet z żonę zatrudniłem do tego, żeby nagrać, jak ja tutaj to ciężko. Jak ja tutaj to ciężko wszystko robię. Przywiozłem te graty, co wspominałem parę minut temu. No i, i co? I zobaczymy. I zobaczymy, jak, ten, jak to mieszkanko wygląda. Mam nadzieję, że chociaż jakiś mały postęp jest, bo trzymiesięczne opóźnienie. Słuchajcie, to jednak to jest dosyć dużo, jeżeli chodzi o kasę. Ale mam nadzieję, że pan dotrzyma terminu i już do świąt się pozbędziemy kłopotu, jeżeli chodzi o remont. Zaraz wchodzimy na górę.
Widzicie? Nie do końca jestem taki kaleka, jak mi wielu na TikToku zarzuca. Ach. Nawet windą umiem jeździć. Taką mam ładną windę, która doprowadza do tego mieszkania. Elegancko. Klatka schodowa już ma swoje lata, ale myślę, że w przyszłości może ją niedługo zrobią. Tak wygląda. No ma już swoje lata świetności za sobą. No myślę, że jeszcze wytrzyma rok. Potem będziemy atakować, żeby coś z nią zrobili. Jeszcze troszkę tu czeka pracy. Kuchnia będzie zamontowana w tym tygodniu. Chyba. Mam nadzieję, że pan się wyrobi. Tak oto, kochani, sprawdziło się to, czego się obawiałem, że jeszcze sobie poczekam trochę na ten apartament i moi goście też, to może akurat nabijemy te dziesięć tysięcy subskrybentów, którzy, gdzie po nabiciu tego zostanie rozlosowany weekendzik w tym apartamencie. Ach, smutno trochę, no, daliśmy panu ostateczny termin, żeby, żeby, żeby to rozwiązać, tą sprawę, żeby zakończyć remont. Jak się wywiąże, to się wywiąże, jak nie, to będziemy szukali kogoś. Także zapraszam potencjalnych wykonawców, bo to nie będzie ostatnie mieszkanie w Kołobrzegu. Ale to świadczy o tym, że jak robimy coś na obcym rynku i nie mamy rozeznania, i nie mamy rozeznania w tym, kto jakie usługi świadczy i żadnych opinii, no to właśnie to się tak kończy. Takimi bezsensownymi przepychankami, no i stratą, e, gdzie stratą, gdzie do, do Leroy Merlin żeśmy się wybrali, obejrzeć pewne rzeczy. Stratą, jeżeli chodzi o wynajem i zarobek. Miało być zupełnie inaczej. Nie wiem, co wy byście zrobili. No, mi jest trochę też z tego powodu przykro, że to się tak skończyło, bo ja nie lubię, nie lubię bezsensownego zamieszania. E, tak bywa.
Przyszliśmy jeszcze do Leroy, żeby zobaczyć jakieś może wykończenia ostatnie, mebelki, coś tam do tego mieszkania. Ach, no trudno. Pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam do obserwowania subiki, nie subiki. Dalsza część i losy mieszkania w Kołobrzegu w najbliższych odcinkach. No pojedziemy dwudziestego, dzisiaj mamy siódmego, dwudziestego ma być koniec. Ja nie będę trochę szybciej, będę koło piętnastego, żeby kuchnię zobaczyć. Także pozdro! Bądźcie czujni na swoich wykonawców.